A gdzie dziadek jest?
Młodzież do tyłu.
Młodzież do tyłu.
Młodzież do tyłu.
Nie ma, trudno. Nie ma słonecznych dni, trzeba, wiesz. Może na desce tej kierowniczej może. <laughs> Palacze z przodu. No to wszyscy palą anyway.
No nie, dwóch mamy abstynentów.
Ja w takim samochodzie nie palę. W swoim nie palę, też nie daję.
Karolina dobrze jeździ samochodem.
A? Szalejesz?
A nie.
Szalejesz, co?
O ja.
Jak szalejesz? Bez prawa jazdy jeździsz?
Ja bez prawa jazdy jeżdżę.
O, to ty oszukujesz wtedy.
<laughs> Ja.
Klientka tak trochę na kolana ścisnęła między samochodami.
Wujek Jackie pije piwo.
Widzisz, nie chciałeś z nami
Ciotka Ewa też pije.
Na zdrowie. Raz przyszłeś z rodziną.
Ja mogę nie raz, chociaż żona będzie
No i już ma następna porcja. Alright. No smile today? No? <laughs> Okay.
Jest wątróbka ze wściekłego kota. Dobra.
Oczywiście, że nic nie zamówili.
Ze wściekłego kota wątróbka.
Masz?
I otwiera mi butelka leciała.
<laughs>
Kurwa.
Jackie! Słyszę, słyszę. Niech kosi, bo to... Niech nie macha, bo krzywo nie zrobi linii odpowiedniej.
Tu jeszcze. Ewunie, tu jeszcze może.
Boi się.
Cichotki to jak trawę kosi, to...
Jak? Cichocki tak.
A mój brat?
Słuchaj, jego kręgosłup boli, ten krzyż, on nieraz aż głowę ma tak, no.
Toż ja wiem. Ojejku, kopełku, kochany śliczny.
Tu jak baby niektóre koszą.
Kacper, nie filmuj mnie, bo potem pójdziesz gościom pokazywać, a ja wyglądam jak nieszczęście.
Gość.
I tylko krzyczę, wyłączaj to.
<laughs> Talia.
What? No! Get away!
Gdzie mam iść?
Go away!
Why? <laughs> No dawać, dawać, za co Karolina wam płaci? No co, pracy się wstydzicie?
Yeah!
Ej. <laughs> Co?
I don't know. Hey!
Co? <laughs> Nie.
Yes.
O, Barbie girl.
No.
Co?
I guess.
You guess. Mocniej.
Shut up! Shut up!
No jak ty się odzywasz do wujka brzydko? Aha. No. Nice bag. W Detroit. W wspaniałym mieście. A?
Za dużo żądasz, mój mały. Ty chcesz mnie zamknąć na klucz. Nagle boisz się zdrady. Skąd tyle wielkich znasz słów? Gdzie twoje wieczne odpuszczam? Gdzie obojętność i chłód? Skąd wziąłeś ten pomysł nienormalny?
To gdzie idziemy?
Nie będę Julią wierną na balkonie, nie będę Julią nawet w snach. Nie będę Julią, to mi nie pasuje. Nie będę Julią, nie ten czas.
Ten materac.
Nie będę Julią wierną na balkonie, nie będę Julią nawet w snach.
<laughs> Ewa też się zakochała w materacu.
Nie pasuje, nie będę Julią, nie ten czas.
Co ci? Okej.
Nie będę Julią na balkonie, nie będę Julią, to mi nie pasuje, nie ten czas. Nie będę Julią wierną na balkonie, nie będę Julią nawet w snach. Nie będę Julią, to mi nie pasuje, nie będę Julią, nie ten czas.
Hej, dziewczynki.
Jest jedna rzecz, którą w szaleństwie warto mieć.
O, dwie studentki. Pani nauczycielka i pani studentka. Tak? O, koleżanki dwie.
Kaloryfer parzy, dziś zaczęli grzać. Może do piekła pójdę i nie dla mnie raj. Choćbym przemycać miała, wezmę ciebie tam. Blues, blues, niebie same ciuły.
Będziemy jeszcze chodzić między budynkami.
Blues, blues, słodki, słodki ból. Blues, blues, to Utraty tchu. Blues, blues, ostatni atut. Kaloryfer parzy dziś zaczerni czar. Pęka ci w szwach, maska wrosła w twoją twarz. Zaufaj mi.
Nie wiem.
Wielką czułość ci dam, bilet aż do nieba bram. Zafunduję ci. Tu nie musisz już kląć, walczyć, kłamać lub się giąć. Oto twój schron. Bliżej chodź, bliżej bądź, przestań pytać mnie o koszt.
O, zjedz to teraz. To jest sausage, I told you it's sausage tree. Yeah. Parówki. Maybe it's a hot dog tree. No? Poop tree? Oh, come on, boy.
I'm not going.
To jest chocolate tree. Ma owoce jakie ma? Pokaż ma. Gdzie masz ten owoc? Fruit. You didn't grab it? Gdzie jest the fruit? Yeah, that's chocolate. Eat it. Bite it.
No, that's okay.
That's okay?
The other part.
Okay. Oh, yeah. Oh, yeah. <laughs>
These are bigger.
Yeah, these are bigger sausages.
Pęka ci w szwach, maska wrosła w twoją twarz. Zaufaj mi. Wielką czułość ci dam, bilet aż do nieba bram. Zafunduję ci. Tu nie musisz już kląć, walczyć, kłamać lub się giąć. Oto twój schron.
Gdzie idziecie tam?
Chodź, bliżej bądź, przestań pytać mnie o koszt.
Oh my God.
Ze mną lot. Zacznij ze mną lot. Zacznij ze mną lot.
Nie? Mami. Nie ma magazyn.
Może na ładnie jest, ja myślę, że tam na ładnie.
O. Pali się, pali się.
Pali się, pali.
O, jest.
Zielona to za sikawkę. Wszyscy kopali, a ty za sikawkę i gaś.
Tak. Albo trawę podlewać.
David, nie rób nas Karola.